Jestem znowu na Czernicy, w miejscowości Czarne. Ogólnie tak myślałem, żeby sobie poszukać. O tutaj, wziąć sobie detektor metali normalnie i w tym, gdzie jest najmniejszy nurt, sobie poszukać, bo tam normalnie, kurczę, pamiętam, że wychodziły mi jakieś monetki, ale czy się uda, nie wiem. Jest dosyć głęboko, a nuż się uda, nie wiem. Tutaj w ogóle ja sobie grzebałem w internecie, znalazłem zdjęcia dosłownie z tego kadru. Specjalnie tutaj sobie usiadłem, żeby kadr był podobny, bynajmniej trochę, choć trochę podobny. Bo tu już ten budynek nie widać, musiałbym troszkę dalej usiąść, ale tam już nie będzie widać, tam są drzewa z tyłu za dużo. I mam jedno zdjęcie, gdzie jest tylko tutaj ten nurt, a drugie zdjęcie już jest takie bardziej, że tu aż idzie, tu jeszcze woda idzie. Tutaj stoją, tak jak pan tamten, który mnie zaczepił tam właśnie i gadał mi o tym, że tutaj stały jakieś wozy. No to rzeczywiście, tak było. Tutaj normalnie było taka miejscowa, że stały wozy z konne tam przeróżne. No i kurczę, rzeczywiście tutaj mogłoby coś być wzdłuż tego. Tylko że tutaj rzeczywiście jest dużo kopania, nie? Bo tu musiałbym się przebić co najmniej z pół metra, nie? Przez te wszystkie bagniste rzeczy i inne gówno, więc no. A mi się nie za bardzo chce. Bynajmniej teraz mi się nie chce. Musiałbym z kimś to zrobić, nie? Sobie typowo wziąć łopaty i sobie łopatować tutaj wzdłuż tego murku. A na razie mi się nie chce. No, więc jeśli tutaj mi się nie uda, tak pół godzinki, jeśli nic nie wykopię, albo bądź po prostu nie będzie ciężko mi to robić, to po prostu biorę sito same i idę tam zaszukać. No, więc zapraszam do oglądania. Niestety, nie jest to takie łatwe, jak się wydawało. Jest za głęboko, za duży nurt. Ciężko coś, znaczy namierzyć to nie jest ciężko, bo jest dużo tu sygnałów, dosyć dużych, mniejszych. Ale nic, idę tutaj, biorę same sitko i idę kopać. No i dobra, pierwsza moneta. No tam wychodziły jakieś łuski, jakieś tam duperelki. Ale jest pierwsza moneta przepiękna. I pierdziele, jaka ładna. 1811. I takiej nie ma monetki, więc pierwsza. O, ale tu jakiś stan piękny. <laughs> Prześliczna. Możesz ty w mordę. Co to za rzeka jest, że takie ładne monetki daje?
Grosz pruski, tak? To się nazywa. Przepiękny. I ja pierdzielę. A jeszcze w sicie chyba coś mam, zaraz zobaczymy. Mówię, aż wyszedłem, bo znalazłem coś małego. I to będzie... Co to jakaś boratynka moja pierwsza będzie chyba? To będzie moja pierwsza boratynka. <laughs> Tak, to jest boratynka, nie? Boratini, tak. Mamy boratynkę. Kurczę, moja pierwsza. <laughs> Ale fajnie, jak ona jest w ogóle malutka. Nice. Kurczę, moja pierwsza boratynka, juhu. Się bałem właśnie, wyszedłem specjalnie od razu z wody. I sobie ją... Kurczę, jak fajnie. <laughs> Kurczę mać. Dobra, idziemy dalej. <clears throat> Teraz mamy znowu monetę, której znalazłem kiedyś orę. Tylko chyba nie 25, nie 25, bo to jest dosyć stara. Tamte były dosyć młode. W miarę teraźniejsza. A tu mamy starą, fajną. 29. To jest chyba Dania, z tego co pamiętam. A stanik przepiękny. I dziurka. Tadam! Przepiękna jest. W ogóle pachnie. Ja nie wiem, czy to jest dzika mięta. To jest chyba mięta, nie? Tak to pachnie. Masakra. Bagienne ziele. No i tak, mamy bardzo, bardzo fajną starą część od fajki. Ja kiedyś grzebałem w internetach, szukałem fajek naszych, ale to znaczy no naszych. Takich, które można znaleźć w Polsce, nie? Bo raczej z kości słoniowej, takie co znajduje się na Tamizie czy coś, to nie znajdę. Ale to... Znaczy to jest część od fajki. Wstawię zdjęcie jak znajdę, bo wiem, że kiedyś widziałem podobne gówienko. I to jest na pewno od fajki. Tu się wkłada cybuch, tu taką lufeczkę i się jara. Bardzo fajne. Oczywiście biorę, bo jest całe. No może tu lekko uszczerbione, ale to nic. Trochę się umyje. No i dobrze. Palam się, bo znalazłem tak. Chyba część, tak mi się zdaje, że część od jakiegoś dzwonka. <gasps> Padło mi, zaraz może to znajdę na żywo. Tak mi się zdaje, że część od dzwonka, tu w ogóle chyba go trachłem, ale nie mogę znaleźć reszty. Więc dobra, a tutaj, gdzie to jest cudo? Gdzieś było. Ale zimna woda! Jejku. Mam, dobra. Takie jeszcze cudko. Też z jakiejś mosiądzu. Powyginane. Myślałem, że to od zegarka, ale czy to od zegarka? Chyba nie. Bardziej wygląda od jakiejś soczewki. Podobne gówienko znalazłem, a czy jest takie coś podobne na mojej soczewce, co znalazłem kiedyś starej takiej od kamery. Więc możliwe, że to też coś podobnego.
Tu jakieś rozwarstwienia ma? Nie wiem. Dobra, chwila przerwy. Trzeba coś zjeść. Dawtonik, uwielbiam to cudko. Powiem wam, takie mam przemyślenia, że względem tej rzeki, jak ona, patrząc na jej lokalizację, że ona nie jest jakoś ściśle w centrum. Naprawdę są tutaj niezłe, niezłe rzeczy, nie? Jestem ciekawy jeszcze tutaj, co tutaj, o, jest tak zasypane. No bo tutaj jednak była dalej rzeka, nie? Jak było widać na zdjęciach. Tutaj dalej była rzeka. I ciekawe, czy jak wzdłuż tego. Tylko właśnie, ciekawe, czy dochodziło te kołki. Bo te kołki jakieś są powbijane. Tutaj może było fajnie pokopać. Czy wzdłuż tych kołków jeszcze by coś nie leżało fajnego. Ciekawe. No i co? Zjem sobie i lecę dalej. Teraz mam takiego moniaczka. Strasznie popsuty. To jest chyba 2 albo 3 feningi, jakie już znalazłem tutaj takie. Widać, nie? Taką mam koronę, jakiś herb. A tutaj to nic kompletnie. Tak mi się zdaje, że to będą 2 albo 3 feningi. Strasznie zajechany. Teraz takie cudko znalazłem małe. Będę takie coś pokazywał, no bo to jest, mi się zdaje, moim zdaniem ciekawe dosyć. Nie wiem, czy to jest od jakiegoś zapięcia, od czegoś. Zawsze się zastanawiam, wolę, żeby ktoś tam doradził, bo to takie rzeczy ciężko jest znaleźć w internecie, nie? A wiem, że tam jakieś specjaliści na pewno mnie oglądają. Tylko to śrubki widać. To chyba aż tak stare nie będzie, ale myślałem, że to jest w ogóle brąz. Ale czy to będzie brąz? Ciężko też powiedzieć. Mi się zdaje, że to będzie bardziej mosiądz. Ale może i brąz. Ale i śrubki do tego? Nie wiem. No ale jest ta rzeka piękna. I piękne rzeczy wychodzą. Mamy jakąś przepiękną monetkę i takiej też nie mam. Będzie jeden feningus. 1808. Ależ ona jest piękna. Ho, ho. Tu ją chyba trachłem. Wcześniej może, bo tak to... Ale jest przepiękna. Nie mam takiej znowu. Tutaj mi wchodzą same rzeczy jakieś, które kurczę... Ja na tamtej rzece u mnie nie znalazłem. To jest dla mnie dziwne. I ta boratynka jeszcze. No ja jestem normalnie w szoku. Że taka lokalizacja rzeki, niepozorna lokalizacja, a takie monetki wychodzą. No jestem normalnie w szoku, nie? Przepiękna jest też. W stanie normalnie Super. A mamy guziczka. Tak mi się zdaje, że to będzie jakiś prusaczek. Nie? Jakiś tam jakiegoś tam łożełka widać. Z tej strony raczej nic ciekawego, ale tutaj tak w miarę, w miarę, nie? Jakiś tam łożełka widać, ale to na pewno nie nasz. Jakiś starszy. I wszystko wzdłuż tego. Wszyściutko praktycznie. Tam może z metr dwa znalazłem z dwie, trzy, dwa, trzy feningi. Ale te Führera jakieś tam jeszcze monetki inne. Jakieś złoto Weimaru. Czy tam Weimaru, nie wiem jak tam się mówi dokładnie. Ale wszystko wzdłuż tego. To musi być dosyć stare. Nie wiem, czy to miała być jako tama jakaś zrobiona, nie rozumiem. Czy to po prostu jakoś zatrzymanie tych gałęzi, bo czasami to ja nieraz przychodzę, to pierw sobie oczyszczam, bo tu jest pełno gałęzi nawalone, nie? No ale to pierw sobie oczyszczam, więc możliwe, że to było po prostu po to. Nie wiem po co to kiedyś było robione. Ale mi się zdaje, że to było robione już ze 200 lat temu, nie? Skoro tu wychodzą monety i nawet nie, bo to nawet boratynkę znalazłem. Boratynkę. Ile boratynka może mieć? Kurczę, nie pamiętam teraz boratynki jak tam bito. Ale też pewnie ma za 300-400 lat. Więc nawet to może mieć ze 300 lat. Chyba że po prostu popchnęło, że to zbudowali i przez to, że to był taki nurt, to wiecie, spycha, nie? No bo tu pod sam ten spycha wszystko. Fajna sprawa. Jak zobaczę jeszcze raz gdzieś taką rzekę, będę przejeżdżał gdzieś, na pewno się zatrzymam i też przetrzepię ją sobie, jeśli da się wejść, bo tutaj fajnie da się, bo jest dosyć płytko, to zresztą to widać, że jest płytko w miarę. Tam tylko jest dosyć ciężko, bo jest taki nurt. No. Dobra, szukamy dalej. Jeszcze z godzinka i uciekam. Zawsze się zastanawiam, co to jest. Trochę tego znajduję w rzekach. I u mnie, i tutaj też kilka takich rzeczy znalazłem. Co to jest? Jak ktoś wie, niech się odzywa. Dobra, ostatnia rzecz. Myślałem, że to jakiś motor, a to jest gościu jakiś. O, tu widać, broń mu trochę ucięło i łepetynkę. No i nogi. <laughs> Biedny. No i teraz zrobię szybkie, szybkie podsumowanie i idę na drugą stronę zobaczyć. Takie lepsze rzeczy. Boratyneczka. Jakieś takie cuda, niewidy. Nie no, najlepsze to oczywiście te monetki dwie. Jezu! O, trzy w zasadzie. Ten groszek pruski. Ten fening. Chociaż też spoko. To mnie zastanawia, co to jest za cudo. No, taka, no i oczywiście ta fajeczka. Ala fajeczka, resztki. I pierwsza moja Boratini. Super. No i tu takie, których nie pokazywałem, bo po prostu mi się nie chce. Wiadomo, jakiś coś fajniejszego chyba nie. Tu jakaś soczewka. Jakaś tuleja miedziana. Pierwszy raz w ogóle trafiłem blachę. I całkiem, ona jest taka całkiem, całkiem. Czy ona da się naprawić? Chyba nie. No nic, dobra. Idę tędy ksę, pod mostem na drugą stronę zobaczyć. Tam jeszcze ani razu nie szukałem i wątpię, że tam coś będzie. Nie wiem, jakoś nie czuję tamtej miejscówy. Wątpię, że tam ktoś łaził i wyrzucał coś, no ale zobaczymy. No i macie tą miejscówę z tej strony.
Może i tam coś było wrzucane, tylko tam jest tyle kamieni nawalone. Takich już większych, o takich o, betonowych, jakichś dziwnych rzeczy. Ciężko to wszystko przebić się przez to. Nie wiem, popróbuję, popróbuję, zobaczymy. A nóż to może coś się urwie. Albo tutaj coś pogrzebie. Jest tak wolniej trochę, tak jest na pewno mniej kamieni, nie? Ten nurt też mnie... Zależy mi, żeby nie był taki mocny, bo już mi się nie chce tak męczyć, a to jednak tak stoisz w nurcie, to męczysz się przy takim kopaniu. No nie wiem, zobaczymy. Możecie mi wierzyć bądź nie, ale chyba znalazłem tą resztę troszeczkę części. Znaczy, tam jeszcze jedna pewnie część brakuje z tego co pamiętam, ale chyba tą część od tej fajki. Z drugiej strony 40-50 metrów dalej. Patrzcie, jak to poniosło. W życiu mi nie powiedział, że tutaj będzie ta reszta tej fajki. W życiu. Tak mi się zdaje, że to jest to, nie? Bo jest ten sam kolor i tak mi się zdaje, że to jest od tego cybucha, ale to... Albo od tej fajki. Już teraz kurczę, już sam nie wiem. Ale... Kurczę, zabieram to, no bo będę miał... <laughs> Zaraz szukam tu, może znajdę całą tą faję. Nie wiem, jak widać, pasuje kolor ten sam, chyba tak mi się zdaje, przynajmniej, że trochę, ale pasuje, więc to musi być od tej fajki. <laughs> Zajebioza. Szkoda, że reszty nie znalazłem. Tu już jest taki cybuch, taki kolorowy, fajny, jejku, fajna sprawa. Ostatni fant. Bardzo, bardzo ładne. I to w ogóle jest... To jest z czegoś zrobione. To jest metal jakiś w tym, z tym. Boże, ja się wysłowić nie mogę. Jakaś stal, ale czy to jest aluminium? Kurczę, nie wiem teraz, czy to jest aluminium, bo tu w środku jest kamień. Takie z kamienia zrobione jest w środku. Pierwszy raz takie coś w ogóle widzę. Bardzo fajny. Kończę, nie? Ale tu na 100% wrócę, jest dużo spalonego szkła. Powyginanego spalonego szkła, nie wiem, coś się paliło. Dużo, dużo różnego rodzaju w ogóle szkła, kolorów różnych. No takich dupereli. Ale kurczę, muszę tu wrócić, bo coś wychodzi jednak. Tutaj znalazłem, tydzień temu byłem, też tak zajrzeć. Nie tydzień temu, przepraszam, 2 tygodnie temu co nagrałem film. Tak, 2 tygodnie temu. Przyszedłem dosłownie tutaj z tym, kurczę, jak to się nazywa? Z magnesem. Mówię, tutaj nic nie znajdę na sito, to wezmę sobie magnes. I tutaj magnesem znalazłem taką przypominającą jakąś broń w ogóle, nie? Ale podniosłem to dosłownie w ręce to, tak wiecie, pobawiłem się tym i mi normalnie się rozpadła w rękach i poszła. Więc kurczę, jak tutaj może, chyba broń, ja nie wiem, też nie jestem pewny, nie będę gadał, że to broń, ale tak mi się zdawało, że to była jakaś taka malutka broń. I kurczę, może jednak tutaj warto przyjść.
Zobaczymy. Zobaczymy za tydzień, dwa, czy będzie mi się chciało. Ale mi się zdaje, że kurczę, będzie mi się chciało po takim czymś, bo to jest bardzo ładne w ogóle. Widać zdobienia. Pierwszy raz takie coś w ogóle widzę na oczy. Taką butelkę, żeby była taka buteleczka. I ona na bank stara, nie? Ona była dosyć głęboko, myślę, że na 25-30 cm. Więc nieźle. Dobra. A wam oczywiście, jak się podobał film, like, subskrybować na pewno, bo będzie dużo filmów z różnych rzek, z różnych miast, może z twojego miasta, zobaczymy. Dzięki i do zobaczenia.